Uwijamy się na święta.
Widać.
Motorola Edge 60 Fusion 5G do 50% taniej.
Właśnie pod choinką.
W ofercie z abonamentem i w ratach 0%.
Małe raty jak świąteczne skrzypy.
Przejdź do Play na święta Motorola Edge 60 Fusion 5G w ofercie z abonamentem do 50% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł.
W Play przebijemy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z finałowym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Prosto z kina. Materialiści. Miłość można przekuć w interes. Ale czy da się pogodzić interesy z miłością? Sprawdź w wypożyczalni Playera.
Twoje dziecko znowu zaczyna być chore? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Oczami wyobraźni widzisz uciążliwe objawy, długie leczenie i L4? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu podaj mu syrop Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Posłowie wydają publiczne pieniądze.
Kiedy użył pan drona? Gdzie ten odkurzacz? Jest cienka granica między kreatywnością a kradzieżą.
Czarno na białym. Zobacz w TVN24+.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Chroń zęby swojego dziecka z Elmex Caries Professional Junior, ponieważ cukier jest ukryty wszędzie. Elmex pomaga zwalczać główną przyczynę próchnicy, neutralizując kwasy cukrowe i remineralizuje szkliwo 4 razy skuteczniej. Elmex Caries Professional Junior.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Ej, zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Zapiefix zawsze działa.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ech, o kurka, to musi być Lisner.
Ania ma 12 lat. 5 lat temu choroba odebrała jej dzieciństwo. Z trudem stawiała każdy krok. Dzięki wam znów się uśmiecha. Takich dzieci jest więcej. Pomóżmy im cieszyć się życiem. Wyślij SMS pod numer 7356. Fundacja TVN. Wspólnie budujemy zdrowszy świat.
Dziękuję. Ona jest mną, a ja jestem nią, ale tylko zewnętrznie. To jest głupie, ale po prostu zamieniliśmy się ciałami.
Ja muszę być zaraz w pracy. Musisz tam pojechać.
No co ty, sikać ci chce? A, w jajkach zaswędziało.
Co tu się dzieje?
Idę siku, idziesz?
Na twoim miejscu. W środę o 20 w siódemce.
Twierdzisz, że wcale mnie nie pragniesz? Niestety zakochałam się w tobie.
Miłość bywa skomplikowana.
Przecież dopiero zaczęli być razem. Wow, po pierwszym dniu pierwszej nocy już będą odpoczywać.
Łocie panie.
Zrobił. Sorry, skończyłem. Ona już?
Konkretna kobieta. Ten bajki jeszcze ogląda, a tam biczem na niego.
Całą prawdę o seksie i miłości znajdziesz tylko w Gogglebox. Nowy odcinek dziś o 22 tylko w TTV.